Let's play Roblox because this game is stupid. Oh, this game looks stupid. What type of game is this? It's so hard.
That's what she said.
Stop. Attempt number 2. Let's build a boat. Oh. Okay, this looks nice. Let's try this. Looks good so far. Oh no! No, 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 no! What the actual Let's try again. Round 2.
So what if I'm the monster?
I'm semi, I stay automatic. Money add then multiply, I call it mathematics.
Ja nie rozumiem, w jakim ja w ogóle gronie się znalazłem. Każdy albo jest pierdolnięty, albo pijany w tym momencie.
Sugeruję, że jestem pierdolnięty.
<laughs> Nie, to jest w porządku.
No dobrze, dziękuję.
Kurwa! To muszą być halucynacje! Jebany się czymś zatruł, kurwa!
Meme. Approved. No time to read a list. Approved. Next. Meme. Approved. Meme. No. It's now illegal to use your meme.
Excellent argument. Approved. No. Meme. Look at you. You who were once so proud. Go now and never return.
Dad, I'm gay. It's okay, son, I'll always love you. I kinda like you, Dad. Get the
Freddy, what?
No! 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 No!
Się w tej szkole nie można całować, a wszędzie te jemioły naciepali. O, może pani katechetka dostała dyspensę? Ona jest za bardzo postępowa moim zdaniem. Nie każdy lubi średniowiecze jak ty, Julka. Dobra, laski, idziemy do kibla. A nie możemy już iść pod klasę? Ale po co się spieszyć? Przecież mamy WDŻ. Niech zgadnę, łysy ma obok lekcję. No. Ale żal. Jezu, pod WDŻ-em też jest jemioła? No to akurat jest logiczne. Cześć, dziewczyny. Siema, Adi. Całowałyście się już pod jemiołą? Nie. Tak, Adi już dużo razy. No ja też. Kurde, szkoda. Ja się, Adi, nie całowałam. Z tobą nie chcę. Sandra, łysy idzie. Cześć, łysy. No siema, laski. I Adi. Co ty, Adi, myślałeś, że jak zamkniesz oczy, to cię nie zauważę? Kurde. Ej, łysy, a czemu ty jesteś łysy? Po starym. A to nie dlatego, że nie masz włosów. Agata! No co, tylko pytam. A ciebie przypadkiem Adi nie bajeruje, Sandra? Nie no, co ty, łysy, ja wolę łysych. I głupich. Ja jestem łysy. I głupich.
Pierogi w twojej dupie, aplikacji żabki. Twoja mama dziwka. Spierdalaj. Kurwa.
People look at me and say, ah, the skrunkly. People look at you and say, nah, he ugly.
Wasza łajdackość, jeżeli nie przynosisz dobrych wieści, to radzę ci dobrze spierdalaj. Co robisz? Spierdalam. Wróć! Ilu? Wszyscy. Kurwa mać.
Nie rozumiem nic, ale kurwa buja!
Meow. Still got it.
Ale jesteśmy wysoko.
Przestań.
Co mam przestać?
Najlepiej się nic nie odzywajcie.
Jest tu kibel!
Masz lęk wysokości?
Nienawidzę samolotów.
Zesram się za chwilę.
To po co chciałeś lecieć?
Ja chciałam lecieć!
Nie wytrzymam!
Sama mówiłaś, że bilety są prawie za free i kupujemy.
Ale to stary powiedział, że lecimy!
Co to za worek? Dobra, będzie.
Od kiedy ty się tak ojca słuchasz?
A, dobra morda!
Oddychaj, jesteś oazą pierdolonego spokoju. Co tak jebie?
Zesrałem się do reklamówki.
Że co zrobiłeś?
Masz 5 sekund, żeby wyjebać to gówno do kosza! Bo jak nie, to ci wsadzę je z powrotem! Ale przez mordę!
Dobra, idę. Ale gdzie jest kosz?
Poszukaj!
Dlaczego on zawsze coś musi odjebać? Może trzeba było mu pokazać, gdzie jest ten kosz.
Uwaga, komunikat! Idiota z reklamówką pełną odchodów, który wyszedł na skrzydło samolotu, proszony jest o natychmiastowy powrót.
Ale tu piździ! I kurwa, chyba nie ma tu nigdzie kosza!
O ja pierdolę.
Rozjebie go.
Beans. Peens? Pens? Penis?
Wypierdalaj, nie dzwoń, cwelu jebany, bo cię rozjebie, bez kitu, no mam cię rozjebać, no.
Waszym zdaniem to był rozkaz?
Jak dla mnie, to była tylko taka przyjacielska sugestia.
No to jazda!
Ale co z tobą? Co jest? No bo widzisz, właśnie przed chwilą.
Mendo osrana! Po pierwsze będzie zgłoszona zaraz.
Moje chęci do nauki nie istnieją. Zupełnie tak jak twój ojciec.
Mój tata nie żyje.
No i? Dziewczyno, może trochę dystansu do samej siebie. Kochaniutka, ty jesteś w ciąży? A nie, sorry, zapomniałam, jesteś po prostu gruba.
To niemiłe.
Może trochę dystansu do siebie.
Maciek mnie zdradził.
Wiem, przecież zrobił to ze mną.
Posrało cię?
A może odrobinę dystansu? Ja oczywiście mam dystans do siebie. Normalnie nic nie jest w stanie mnie ruszyć.
Masz rozdwojone końcówki.
Naprawdę? Co z nimi nie tak? Jesteście podłe!
To jest szmata, nazywana również ścierą. Można nią wytrzeć na przykład zlew albo kibel. Ale to nie jest zwykła szmata, to jest super szmata.